jest kolejna rozprawa lubelskiego sekciarza. Także no tutaj też będzie wesoło. Postaramy się zrobić z tego porządną relację, najlepiej filmową.
Tutaj,
No, a 1 lutego to też kolejna moja wizyta w sądzie, bo będę występował jako świadek w sprawie Jana Krajewskiego, czyli tego osobnika, którego sekta tam o coś pozwała. Ja do końca to nawet nie wiem, no ale dobra, no jestem jako świadek podany, więc tam coś powiem, co w tej sprawie wiem. Natomiast jeszcze jedna rzecz, bo mi się przypomniała, kilka dni temu sekta przegrała proces z Pawłem Bieganowskim, czyli drugim oskarżycielem posiłkowym w tym procesie guru. No i właśnie o co chodziło? No chcieli, tak ci ludzie, którzy tak bohatersko walczą o liberalną wolność słowa w Polsce, chcieli Pawłowi Bieganowskiemu zamknąć usta, tak? Zamknąć mu usta, żeby nie krytykował ich działalności. No i okazało się, że jednak nie da rady. Nie da rady. Sąd umorzył postępowanie, wskazując, że ulotka, którą wytworzył Paweł Bieganowski oraz jego akcja ulotkowa w Siennej nie łamała żadnego prawa. Mało tego, sąd stwierdził, że no, tak wynika z uzasadnienia tamtego wyroku, w zasadzie postanowienia o umorzeniu, wynika, że można nazywać tą grupę sektą. Tak z tego <laughs> postanowienia wynika. Także
że nosi to chyba znamiona, tak? Jakiejś tam sekty. Tak tam chyba stoi.
tak, że ta grupa Chojeckiego nosi znamiona sekty, między innymi w tym znaczeniu, że sekta jest to odłam od większej grupy religijnej. No więc, proszę Państwa, można nazywać sektą, jeżeli by ktoś miał problemy prawne, jakiś tam kolejny donos poszedł ze strony sekty na takiego człowieka, no to proszę się do nas zgłaszać, to chętnie udostępnimy dokumenty z tych różnych postępowań, które pomogą Państwu w obronie przed tymi ludźmi. O, znowu rzucę ciekawostką. W grudniu, za poprzedniego roku, proszę Państwa, w grudniu 2021 roku mecenas Turczyn wysłał do mnie pogróżki, że jak tutaj się z nimi nie dogadam, no to mi zrobią proces.
Za to, że nazywam ich sektą. No i proszę Państwa, czy ja się będę z nimi dogadywał? Oczywiście nie. Nie odpisałem w ogóle na to. No i co? I nie ma tego procesu.
No,
Także albo złożyli donos i to prokuratura z miejsca odrzuciła, albo jednak zrejterowali. No więc jest jak jest.
ja myślę, że zachodzą tutaj istotne przesłanki ku temu, żeby wskazać przynajmniej pewne czynniki, które tam zachodzą w tym lubelskim bunkrze, mające znamiona sekty, tak?
Tak. A poza tym oni wielokrotnie <clears throat> sami wyzywali Kościół katolicki od sekt, także tutaj no jest jak jest.
Jedną z takich poszlak jest to, co dzieje się z ludźmi, którzy z bunkra odeszli i jak są traktowani w przestrzeni publicznej, prawdopodobnie przez innych wyznawców pastora H.
Nie, no to jasne, no to tam też wiemy, co się dzieje wewnątrz, że zakazuje się kontaktów z rodziną, jeśli ona nie zdecydowała się o dołączeniu do sekty.
No więc to są te znamiona, tak? To są te znamiona.
Tak, a jeżeli ktoś występuje od nich z grupy, no to jest wtedy zakaz jakichkolwiek kontaktów z tą osobą, prawda? To jest już człowiek wyklęty. No do tego oczywiście dochodzą takie smaczki, jak na przykład modlitwa o to, żeby się nigdy nie pogodzili protestanci z katolikami. No więc, proszę Państwa, po raz kolejny, bo to już kilkukrotnie mówiłem, do kogo można się w ten sposób modlić? Do Pana Boga? Czy może do tego rogatego w takiej intencji? No więc właśnie. To może przejdźmy teraz już